Zrobiły robotę dziewczyny, zrobiły robotę kobiety. Chciałabym być taką kobietą. I wiesz, i mijają dwa lata, ja jestem tą kobietą w tym miejscu, nie? I to jest takie niesamowite, bo ja musiałam pokonać tyle wewnętrznych demonów, lęków, oporów, granic, zdefiniować się na nowo, zdekonstruować. Musiało wszystko pierdolnąć. I jak osiągnęłam jakby moment zero siebie, to dopiero mogłam jakby
Zaczynać.
wykreować to, kim ja jestem naprawdę, sięgnąć do tego, kim ja jestem naprawdę, zrozumieć to w ogóle, kim ja jestem i nabrać też takich jakości, że to jest przy mnie, to jest w moim zasięgu, to wszystko były lęki, blokady, bariery, które, nie wiem, opinia publiczna, albo ja i sobie sama to wyznaczyłam, nie wiem, szkoła, system edukacji, preferencji, jakieś tam paradygmaty, patriarchaty, to wszystko było w mojej głowie. I ja dzisiaj, wiesz, jestem tym człowiekiem, którym kilka lat temu chciałam być. Dzisiaj jestem możliwie najwer- naj, najlepszą wersją siebie. Osiągnęłam taki moment, że jakby zawsze dobierając jakieś cechy, to ja sobie myślałam, o to to są cechy i jakości, jakie ja bym chciała mieć w życiu, takimi jakościami prezentować się w świecie, z nich, z tego miejsca się wyrażać. I to się stało. I ja nawet nie wiem, kiedy to się wydarzyło. Wiesz, dzisiaj moje tematy to jest, gdzie ja wystąpię, gdzie ja dam wykład, jakim ludziom pomogę i w jaki sposób ja poszerzę ich świadomość, dobrobyt, dobrostan, zdrowie psychiczne, zdrowie środowiskowe, ekologię i zasoby. To są moje dzisiejsze problemy. Jaką ja jakość wniosę do świata? Jak ja usprawnię czyjeś życie? To są, to jest w ogóle... E, <laughs> czy to w ogóle to jest problem? Czy to można nazwać pro- problemem? Nie, to jest marzenie. Zmagać się z takimi pytaniami, jak ja jeszcze bardziej mogę pomóc komuś w życiu. Ups.
Co?
Krzesło się samo położyło.
Samo się nic nie dzieje, nie kłam.
To nie byłam ja. To wibracja ziemi.
A, wibracja ziemi.
Ogień to na pewno jest mój element. Dla mnie ogień to dom, ciepło, posiłek, pożywienie, ale także schronienie, bliskość, namiętność, kreacja, pasja, stwarzanie. To Chęć. Ogień we mnie powoduje, że, że mi się chce, że ja się czuję blisko, że ja się czuję przytulona. Nie traktuję go tylko jako takiego wyznacznika transformacji, trudu, tylko właśnie uważam, że on jest takim newralgicznym, nieodzownym elementem stwarzającym poczucie komfortu. Dla mnie ciepło jest poczuciem komfortu, ja dlatego tak bardzo lubię słońce za dnia, nocą ogniska i piec, no bo chociażby mamy tą możliwość przygotowania posiłku, on jest też takim wiążącym, ogrzewającym, zasilającym, wspierającym. I tak, i ogień dla mnie to, to na pewno jest dom. Nawet będąc często w podróży, nie miejąc domu przez wiele tygodni, miesięcy, to, to mi daje namiastkę ułożenia, takiego wewnętrznego pojednania. Ta transformacja wspomniana oczywiście też następuje, bo ogień zabiera, on koi, on goi, on leczy, on uzdrawia. Ja miałam ciężkie życie. W nim było bardzo dużo bólu, cierpienia, krzywd, też żalu, wstydu, pretensji, obwiniania, jakichś różnych beznadziejnych ruminacji. I, i ogień był tym żywiołem, który bardzo mocno to we mnie ułożył. Naprawdę głęboko uzdrowił i oczyścił. Odżywił i nakarmił. I ponownie tutaj wracamy do tego pożywienia. Ogień też daje mi poczucie bliskości. Ludzie się mnie ciągle pytają, o, bo podróżujesz tak sama, ciągle jesteś sama, pewnie jesteś samotna. I nie. Może jestem w podróży sama, może w ogóle w życiu jestem jakby często ciągle sama, ale ja nigdy nie jestem samotna. To nie jest coś, co mi <laughs> towarzyszy. Ja uwielbiam być sama. Ja wtedy czuję się sobą. Lubię się łączyć, integrować, poznawać, doświadczać. I wiesz, ja, ja lubię niewygodę. Ja lubię pewnego rodzaju dyskomfort, brud. Myślę, że lubię surowe warunki, lubię ciszę. Będąc na różnych kontynentach, śpiąc w namiocie w różnych miejscach, ja nigdy nie czuję się samotna i ta cisza, ona jest taka karmiąca, ona jest taka potrzebna.
Ja to uwielbiam. <laughs> To nie jest coś, co mi przeszkadza, ja to uwielbiam. To jest takie moje. I też uważam, że wygoda powoduje, że ludzie się rozleniwiają, że ludziom się nie chce, że oni wracają, siadają na kanapie, włączają telewizor i nie, że nie chcę mówić, czy to jest dobre, czy złe, po prostu takie to zupełnie nie moje. I, i myślę, że wygoda właśnie powoduje, że my robimy mniej, sięgamy blisko i się rozpraszamy. A ja w tej dziczy i głuszy odnajduję tak głośne obrazy i wyrazy, że ja tego nie potrzebuję. <laughs> To ja naprawdę czuję się sobą głównie wtedy, kiedy jestem w przyrodzie, kiedy jestem w naturze, kiedy jestem jej częścią. My wszyscy jesteśmy częścią przyrody, my wszyscy jesteśmy częścią natury, ale gdy, wiesz, idziesz szlakiem któryś dzień, tydzień, miesiąc i nie spotykasz człowieka, albo i może spotykasz, ale sporadycznie, to pojawia się taka, taki dialog do istności, do istoty i istności. I tam się wyłania wszystko. Nie? Tam wychodzi na początku, <laughs> może i nie tylko, ale wyłania się brud, szlam, znój. Wszystko to, co mamy sobie do wyżygania, wszystkie momenty, których żałujemy, wszystkie te momenty, kiedy klękaliśmy z bezsilności, tam się pojawia płacz, tam się pojawia wszystko. Ja myślę, że kluczem jest powiedzenie sobie, że okej, przyjmij to, zaobserwuj, doświadcz, zaabsorbuj, przytul i rozpuść. Niech ten ogień to przetransformuje. Niech cząstki tego wszystkiego, co zostało tam wrzucone, wniosą, wzniosą się do słońca, a on to zanihiluje, rozłoży i ułoży.